Jesteśmy w drugim odcinku Formy na Tatusia. Robimy dzisiaj trening, który możecie sobie sami wykonać w domu lub w plenerze, na stadionie, gdzie tylko chcecie. I padła taka propozycja i taka koncepcja, żeby w trzecim odcinku zaprosić kogoś do naszego treningu. Będzie to na pewno ojciec i na pewno ktoś znany. Kogo chcielibyście zobaczyć, piszcie propozycję, a my postaramy się go do nas zaprosić. Zapraszam na trening. Pierwszym ćwiczeniem była deska popularna. Pamiętajcie o tym mocno, żeby podwijać miednicę, spinać pośladki, trzymać napięty brzuch, mięśnie czworogłowe, tułów ma być prosto. Drugie ćwiczenie to były brzuszki z uniesionymi nogami. Róbcie 30 sekund, jeśli chodzi o plank pracy, 30 sekund odpoczynku. Jeśli chodzi o brzuszki, 20-30 powtórzeń, 30 sekund przerwy. Część trenerów uważa, że robienie mięśni brzucha nie jest potrzebne, bo pracuje brzuch przy każdym ćwiczeniu. Ja uważam troszeczkę inaczej. Ćwiczenia mięśni brzucha są bardzo funkcjonalne. My tych mięśni brzucha używamy przy wstawaniu z kanapy, z łóżka, także nie zapominajcie w treningu o ćwiczeniach mięśni brzucha. 20-30 sekund i przerwy też 20-30 sekundowe, 6, 7 lub 8 serii. Ciśniemy. Chyba było 20. Po ćwiczeniach na mięśnie brzucha, tym całym zestawie, który Wam zaprezentowałem, zalecam sobie jeszcze dodanie 2-3 ćwiczeń na podkręcenie metabolizmu, różnego rodzaju interwały czy szybszy bieg. My dzisiaj zrobiliśmy skoki, tak zwane żabki, bieg bokserski i później na koniec treningu jeszcze bieg w szybszym tempie, też około 5-6 minut. A jak stać Was na więcej i jesteście w stanie dać siebie dużo więcej, to biegajcie dłużej, żeby spalać tkankę tłuszczową i nakręcać swój metabolizm. Powodzenia!